Ocena programu Mój Prąd i Czyste Powietrze przez konsumentów może być spowodowana tym, że de facto inwestycje właśnie w instalację fotowoltaiczną na każdym poziomie, środki na te inwestycje pochodzą z budżetu, często domowych, często wygospodarowanych z comiesięcznych wypłat i kredytów, które ludzie podejmują do tego, żeby uniezależnić się od energetyki tradycyjnej. Dzisiaj jesteśmy w stanie zniwelować sobie rachunki, jesteśmy w stanie oszczędzać energię i uzyskać niezależność energetyczną również w domach, jak i w firmach. Niemniej jednak bardzo dużą zachętą są programy, programy wsparcia, takie jak Mój Prąd czy Czyste Powietrze. W tym aspekcie Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej nie wywiązuje się ze swoich obietnic, jeśli chodzi o tempo realizacji wniosków, budżet oraz nie, nie, nie uniemożliwia planowanie tych inwestycji w przyszłość. Nawet czterdzieści cztery procent ankietowanych konsumentów odpowiedziało, że wpływ programu Mój Prąd na rynek jest zły lub bardzo zły. To oznacza, że nawet wysokie poziomy dofinansowania nie są w stanie ich zmotywować do tego, żeby inwestowali dalej w zieloną energetykę. To bardzo kiepska prognoza dla rynku oraz dla gospodarki w kontekście stabilności sieci i rozwoju generacji rozproszonej. Jednym z powodów, jaki diagnozuje branża, jest brak edukacji odbiorców końcowych na temat systemu rozliczeń oraz poziomów opłacalności. System po zmianie rozliczeń energii z net meteringu na net billing, który dzisiaj obowiązuje, jest bardzo nieczytelny również właśnie dla konsumentów. Tak wynika z raportu przeprowadzonego przez GlobEnergia i firmę Longi na temat rozwoju rynku fotowoltaiki w Polsce.